Niemcy boją się polskiego portu w Świnoujściu. Na Pomorzu Zachodnim powstaje właśnie duży port kontenerowy, który z początku był krytykowany przez naszych zachodnich sąsiadów. Mówili oni, że port kontenerowy w Świnoujściu nie ma ekonomicznego uzasadnienia. No i teraz zmieniają zdanie. W tym momencie Niemcy uważają, że konkurencja ta w postaci Świnoujścia zagraża ich portowi w Rostocku. W sprawie tej zaczyna być coraz głośniejszy Centralny Związek Niemieckich Operatorów Portów Morskich, który ostatnio nawet poparł protest ekologów z organizacji o wdzięcznej nazwie Lebensraum Vorpommern. Niemcy protestują przeciwko naszemu portowi, powołując się oczywiście na ochronę środowiska, ale no wiemy, że to jest tylko przykrywka dla tłumienia polskiego interesu narodowego. Przecież tak samo było z Zagłębiem w Turowie, prawda? Polski port będzie miał nad tym w Rostocku kilka przewag. Głównie chodzi o niższe opłaty za przejazdy pojazdów ciężarowych, a także, co ciekawe, lepszą infrastrukturę lądową, gdyż droga ekspresowa S3 zapewni lepszy dostęp ze Świnoujścia do centralnych Niemiec niż z Rostocku do centralnych Niemiec. Pamiętajmy jednak, że obecnie Polską rządzą ludzie nie lubiący za bardzo rozwoju, ludzie, którzy uważają, że CPK nie jest nam potrzebny, bo mamy lotnisko w Berlinie, ale mimo wszystko mam nadzieję, że port w Świnoujściu nie podzieli losu CPK. Polska potrzebuje wreszcie rozwoju.